Cześć! Zaskocz wynajmującego celnymi pytaniami. Bądź dobrze przygotowana na spotkanie i wiedz, o co chcesz spytać. Wiesz, że większość studentów, poszukując pokoju, oglądając mieszkania do wynajęcia, nie zadaje ważnych pytań. Pytają tylko o kwestie techniczne, jak dojechać, gdzie jest najbliższy sklep, ale nie wnikają w to, co naprawdę jest ważne. Ja bym chciał pomóc Tobie, aby wynająć, byś, byś wynajęła, abyś wynajął pokój bardziej świadomie, abyś wiedział, jak zadbać o swoje interesy, abyś wiedziała, jakich informacji wymagać od wynajmującego. I właśnie te sprawy omówimy w tym filmie. Cześć, nazywam się Maciej i od czterech lat pomagam studentom dobrze wynająć pokój. Zamieszkało u nas już ponad tysiąc pięćset osób. Chcę podzielić się z Tobą użyteczną dla Ciebie wiedzą. Wybierasz się na studia, tak zakładam. Może zmieniasz e, miejsce studiowania. Być może idziesz na kolejny rok i zmieniasz miejsce zamieszkania. A może rozpoczynasz pracę w nowym mieście. Przed Tobą więc decyzja, gdzie zamieszkać. To nie jest prosta decyzja. Chcę Ci pomóc w tej ważnej kwestii. Pozwól, że będę dla Ciebie pewnym przewodnikiem, aby podpowiedzieć Ci kilka ważnych kwestii, których być może do tej pory, o których nie pomyślałeś, żeby o to spytać, żeby to sprawdzić, żeby się tego dowiedzieć. Na pewno oprócz tych pytań, które zamieszczę w tym materiale, są inne, które należy zadać, ale bardziej techniczne. Gdzie jest mieszkanie, jak duży jest pokój, jak łatwo dojechać na uczelnię. To zakładam, że tak czy inaczej o to spytasz. Natomiast chcę, abyś znał pytania, które pozwolą Ci wybrać najlepszy pokój w mieście dla Ciebie, u najlepszego wynajmującego. Takie pytania, które być może są mniej oczywiste, ale na pewno nie mniej ważne. Zapisując się na ten materiał wideo, udowodniłeś, że zależy Ci na tym, aby zdobywać wiedzę i doświadczenie. Pokazałaś, że jesteś być może w dwóch procentach studentów, którzy na poważnie podchodzą do tego tematu i się przygotowują. Nie zaczynają od razu dzwonić, dopytywać, szukać, oglądać, tylko poświęcają chwilę czasu na to, aby się do tego dobrze przygotować. Gratuluję Ci tego, tak dalej trzymaj. Na pewno jesteś dzięki temu na ścieżce, aby we wrześniu, w październiku wynajmować optymalny pokój dla Ciebie.
Po tym materiale obiecuję, że będziesz świetnie przygotowany, świetnie przygotowana do rozmowy z wynajmującym. Na koniec yy, udostępnię Ci również bonus, swoisty niezbędnik do tego, jak wynająć wymarzony pokój. Ten materiał jest też troszkę dłuższy. Zapraszam, abyś został, została do końca. Będzie tam udostępniony link do tego bonusu. Natomiast jeśli szukasz krótszych materiałów, to wideo wydaje się zbyt długie, zapraszam do naszych krótszych filmików, które są umieszczone na kanale Pokój dla studenta. Link znajdziesz na pewno w opisie. Tam są tematyczne filmy o tym, jak ym, na przykład y, ustalić czas dojazdu na uczelnię, y, jak wykupić ubezpieczenie dla najemcy, drobne kwestie, takie bardziej punktowe odpowiedzi na pytania. Ten materiał jest bardziej rozbudowany i zapraszam Cię zarówno na kanał, jak i przesłuchanie, obejrzenie tego materiału do końca. Badania pokazują, że ludzie co do zasady boją się zadawać pytania. Jest to dość dziwne, ale trak- często traktują zadawanie pytań jako dowód ich niewiedzy. Stąd nie chcąc pokazać, że czegoś nie wiedzą, po prostu pytań nie zadają. Często zdarza się, że w pokoju siedzi kilka, kilkanaście osób myślących o tym samym pytaniu, które należałoby zadać, bo coś jest niejasne, ale nikt z nich tego pytania nie zadaje. Ja natomiast zachęcam Cię do zupełnie innego podejścia. Masz prawo pytania zadawać, co więcej, zadając pytania, czy to dotyczące najmu tego pokoju, czy w ogóle dotyczące na przykład y, przedmiotów, które będziesz studiować. Y, naprawdę warto to robić. Wykładowcy generalnie lubią studentów zadających pytania, bo kiedy pytania są zadawane, to jest dowód na to, że temat interesuje studenta, że on docieka, że jest ciekawy świata. Więc wniosek taki i moja gorąca prośba, nawet jeśli jakimś dziwnym sposobem pytania, które za chwilkę Ci przedstawię, nie, nie wydadzą Ci się przydatne w czasie wynajmowania pokoju, to proszę Cię o jedno. Nie bój się zadawać pytań. Dociekaj tak długo, aż będziesz rozumieć, aż będziesz podejmować świadomą decyzję, czy dotyczącą wynajmu pokoju, czy czegokolwiek innego. Dobrze, przejdźmy do materiału już konkretnych punktów. Pierwszy punkt, który musisz sprawdzić, pierwsze pytanie, które musisz zadać. W jakiej formie zawierana jest umowa? I tutaj od razu bardzo jasno stawiam sprawę. Jeśli wynajmujący powie Ci, że umowa nie jest w formie pisemnej, tylko jest po prostu ustnie, jakoś tam się dogadacie, podziękuj grzecznie, rozłącz się. Nigdy nie wynajmuj pokoju bez umowy. Nie bój się umów. To jest standardowe rozwiązanie, to jest dobra praktyka, to po prostu Ciebie chroni.
Kiedy coś jest niespisane, jest nieustalone precyzyjnie, a temu przecież służy umowa, aby ustalenia były jak najbardziej precyzyjne, może się to okazać niebezpieczne dla Ciebie. Umowa chroni Ciebie, chroni również wynajmującego, czyli właściciela tego pokoju. Znowu, nic w tym zdrożnego. Jest to dobra sytuacja zarówno dla wynajmującego, jak i dla Ciebie, że wszystkie ustalenia są spisane. Więc po pierwsze, umowa musi być w formie pisanej. Innych nie akceptuj. Dopytaj się przy tej okazji również, kto będzie stroną tej umowy, czy firma, czy osoba fizyczna. I znowu, nie ma tu zasadniczej jakby różnicy, natomiast moim zdaniem, kiedy wynajmuje firma, świadczy to o tym, że wynajem jest robiony na większą skalę, więc być może jest to podmiot, który jest bardziej doświadczony niż osoba posiadająca jedno czy dwa mieszkania na wynajem, a w związku z tym tylko kilka pokoi. Firma daje Ci pewnie, jako partner Twojej umowy, strona tej umowy, daje Ci pewną większą gwarancję stabilności, że nie zmieni zdania, że nagle nie sprzeda tego mieszkania. Jednak firmy są nastawione bardziej długofalowo na taką współpracę. Też w momencie, kiedy dowiesz się, że stroną podpisującą umowę jest firma, ważna sprawa, na spotkaniu upewnij się, że osoba, z którą, która została przez firmę wydelegowana do podpisania tejże umowy, ma pełnomocnictwo, że może w imieniu tej firmy jest umocowana prawnie do tego, aby tą umowę z Tobą podpisać. Inaczej będzie to umowa niewiążąca. Tak więc reasumując, podsumowując ten punkt. Umowa zawsze w formie pisemnej, nie bój się podpisywać umowy i dbaj o to, że jeśli umowa jest podpisywana przez firmę, aby osoba ją podpisująca miała do tego pełnomocnictwo. Druga ważna kwestia, o którą powinieneś spytać. Kto jeszcze będzie mieszkał w tym mieszkaniu? Jeśli jesteś studentem, który chce wynająć pokój, zakładam, że duże jest prawdopodobieństwo, że trafisz na mieszkanie dedykowane dla studentów. Będzie to mieszkanie podzielone na pojedyncze pokoje, gdzie Twoi sąsiedzi będą wynajmować pozostałe pokoje i będziecie razem użytkować łazienkę i kuchnię. Warto upewnić się, że jest to mieszkanie właśnie dla studentów, a nie na przykład pensjonat robotniczy. Takie mieszkania również się zdarzają. Warto szukać podobnego dla Ciebie towarzystwa i oczywiście wielkim plusem mieszkań studenckich jest to, że możesz spotkać tam ciekawe osoby z innych uczelni, z innych kierunków, z którymi możesz nawiązać znajomości. To na pewno dodatkowy plus mieszkań dedykowanych właśnie dla studentów na czas studiowania.
Jeśli jesteś kobietą i na przykład ze względów kulturowych, religijnych bądź po prostu dla Twojego własnego komfortu wolałabyś mieszkać tylko z kobietami, to warto o to spytać, czy to mieszkanie jest dedykowane dla kobiet, dla mężczyzn, czy nazwijmy to mieszane. Na rynku zdarza się, że są tego typu mieszkania w ofercie. Sami mamy takie mieszkania w ofercie dedykowane tylko dla kobiet, mamy również mieszkania tylko dla mężczyzn. Jest to coś unikalnego na rynku, ale my, widząc taką potrzebę, stworzyliśmy tego typu mieszkania, wierząc, że buduje to poczucie bezpieczeństwa dla części z Was. Warto, jeśli dla Ciebie jest to ważne, warto dopytać, bo może nawet nie to, ale inne mieszkanie w okolicy, inne mieszkanie podobne jest w ten sposób dedykowane tylko dla kobiet. Więc warto o to spytać, czy taka opcja istnieje i znaleźć takich wynajmujących, którzy taką opcję udostępniają, jeśli jest to dla Ciebie istotne. Trzeci ważny punkt. Jakie doświadczenie ma wynajmujący, z którym rozmawiasz? Możesz rozmawiać z osobą fizyczną, która wynajmuje tylko jedno mieszkanie. Możesz rozmawiać z dużą firmą, która wynajmuje kilkadziesiąt mieszkań i kilkaset pokoi. To wszystko będzie miało znaczenie. To wszystko będzie wskazywać, jak duże doświadczenie ma zarządzający. I jak z każdą usługą, kiedy na przykład oddajesz swój telefon do serwisu, oddajesz to do serwisu sprawdzonego. Jeśli naprawiasz swój samochód, idziesz do mechanika, który się na tym zna. Tak samo, wynajmując pokój, proponuję, abyś poszukiwał, poszukiwała takich firm czy takich wynajmujących, którzy wynajęli już, wynajmowali pokoje przez kilka lat, mają doświadczenie i mieszkało u nich dużo osób. Dlaczego? Wyobraź sobie taką sytuację, że wynajmujesz pokój i w mieszkaniu ulega awarii pralka. Zaczynasz dzwonić, prosisz wynajmującego o interwencję, o naprawę, o zaradzenie tej sprawie. Jeśli to będzie osoba, której, dla której nie jest to główne zajęcie, obsługa tego wynajmu, może się okazać, że na przykład będziesz musiał czekać kilka dni na to, aż w ogóle zainteresuje się tematem, aż yy, zareaguje. Jeśli wynajmujesz od firmy profesjonalnej, taka firma wskaże Ci numer telefonu, na który dzwonić w tego typu sytuacjach, wyśle tam swojego opiekuna, wyśle tam swoją ekipę techniczną, a być może nawet nie czekając na naprawę pralki, w międzyczasie podstawi Ci pralkę na czas naprawy. I tym samym problem zostanie rozwiązany w przeciągu kilku godzin, góra kilkunastu, a nie kilku dni. Jest sporo firm, które specjalizują się w najmie na pokoje i operują kilkuset pokojami.
Mając taką ilość pokoi, te firmy muszą mieć wypracowane procedury, muszą mieć ekipy techniczne, muszą wiedzieć, jak w takich sytuacjach zaradzić. Dlatego pytanie o to, jaka jest skala działania danej firmy, w dużej mierze odpowie Ci na to, czy możesz liczyć na szybkie załatwienie Twojej sprawy. Kolejny, czwarty punkt, o który powinieneś spytać. Jak wygląda opieka nad mieszkaniem? Dobrze zorganizowani właściciele i zarządzający mieszkaniami powinni się mieszkaniem opiekować. Chodzi tutaj głównie o standardowo comiesięczne wizyty, kiedy ktoś z, z wynajmującej firmy, bądź opiekun mieszkania, bądź właściciel tego mieszkania pojawia się na mieszkaniu. To jest swoisty dobry standard tego, aby właściciel wiedział, co się w mieszkaniu dzieje. Dlaczego? Pozwala to wychwycić jakieś usterki, jakieś poluzowane klamki, niedomykające się drzwi, być może coś zostanie poprawione właśnie pod względem technicznym, a być może mieszkanie zostanie doposażone, bo na przykład widać, że brakuje sztućców bądź brakuje garnków. Proste, prozaiczne sprawy, ale w momencie, kiedy ktoś, kto wynajmuje Ci mieszkanie, to mieszkanie nie pojawi się przez rok i przyjdzie dopiero jak się skończy umowa, to sprawia, że właśnie tak proste rzeczy, tak proste interwencje będą dużo utrudn- bardzo utrudnione. Przy okazji wizyty w mieszkaniu przy, przy wynajmującego bądź opiekuna tego mieszkania masz okazję porozmawiać, możesz o coś spytać, powiedzieć coś, co Cię niepokoi. Moim zdaniem każde mieszkanie powinno mieć opiekuna mieszkania. Wyraźnie dedykowaną osobę z imienia i nazwiska, z numerem telefonu, do której możesz się odezwać, możesz nawiązać kontakt w przypadku jakichkolwiek spraw. Oczywiście ta opieka nie może być przesadna. Ciężko sobie wyobrazić, że opiekun przychodzi codziennie rano i sprawdza, czy masz pościelone łóżko. Ale jeśli pojawi się raz w miesiącu, spisać liczniki chociażby, żebyś wiedziała, ile wody zostało zużyte w ostatnim miesiącu, to jest dobra praktyka i warto o to spytać. Raczej poszukuj takich wynajmujących, którzy mieszkaniem się opiekują. Kolejny piąty punkt. Jaki regulamin obowiązuje w mieszkaniu? Wynajmując pokój, jak już wspominałem w innym punkcie, masz zazwyczaj innych sąsiadów w innych pokojach. W związku z tym w jakiś sposób musi być uregulowane to, jak, jak działa ta wasza mała społeczność w ramach mieszkania. Zakładam też, że jesteś osobą, która szuka spokojnego najmu, szuka raczej porządku niż twórczego chaosu. W związku z tym takie jasne zasady wspólnego mieszkania w formie regulaminu będą bardzo pomocne. Moim zdaniem każde mieszkanie taki regulamin powinno mieć. I tak naprawdę powinno go mieć dlatego, że chroni Ciebie. Chroni Ciebie przed niepożądanymi zachowaniami innych najemców, innych lokatorów z innych pokoi, ale również wyraźnie określa, doprecyzowuje, co Ty możesz oczekiwać od wynajmującego, a co wynajmujący będzie oczekiwał Ciebie.
Omów ten regulamin z przedstawicielem wynajmującego, z właścicielem mieszkania. Oczekuj, że będzie ten regulamin Ci nie tylko wręczony, ale i omówiony. Będziecie mieli okazję na to, do tego, aby zadać pytania, doprecyzować, jak na przykład rozumieć pewne zapisy, jak rozumieć pewne definicje. Masz do tego prawo. Ten regulamin chroni Ciebie, pokazuje, czego możesz się spodziewać, jest pewnym doprecyzowaniem tego, co zapisane zostało w umowie i sam regulamin zazwyczaj jest załącznikiem do umowy. Czasami również jest powieszony w mieszkaniu, tak aby można było zawsze się do niego odwołać, na przykład rozmawiając z innymi wynajmującymi najemcami. Oczywiście może się zdarzyć tak, że wszyscy świetnie się dogadujecie i żaden regulamin nie jest Wam potrzebny. Natomiast w sytuacji takiej, kiedy pojawiają się jakieś wątpliwości, on może być pomocny. Na pewno Wam nie przeszkodzi, a może Wam bardzo pomóc.